O, słyszałam go.
Słyszałem też. Czy to jest
Ale nie wiadomo, czy na filmie będzie słychać.
chyba, ale cichy taki, nie? Chyba przy źródlanej był teraz. To zaraz wypadnie za zakręt.
No nie wiem. Myślę, że gdzieś dalej.
O, z drugi raz był teraz.
Mhm. Myślę, że jest gdzieś trochę dalej.
No właśnie, słabo było słychać.
Przecież od Lanej to by już wypadł.
A tu parowóz wypada. <laughs>
A dziwne, nowy rozkład i się nie spóźnił. O!
O, teraz był, jest.
Jest.
Teraz był. No i na tamtym torze jedzie, to spoko. O, to możesz podejść sobie jeszcze trochę bardziej.
Jest.
Ile trąb? A szybko jedzie, nie?
Mhm.
Aż się wystraszył.